Co za talent!
Zatrzymaj się na czas, dobrze zastanów, zanim coś powiesz i z siłą najcięższych dział, tym jednym słowem cały nasz świat zetrzesz pył i dzieli nas już nalicza ze ścian. Znów nie ufasz mi i nic nie jestem wart i nie wierzysz w żadne moje słowo. Gdy odwracasz wzrok, nie chcesz widzieć mnie, ja tylko znów chcę cię przy sobie. Próbujesz zmieniać mnie, czy chcesz, bym udawał z dnia na dzień? Był innym kimś. Skąd nagle pomysł twój na ten cały dramat, ten cały bunt i łzy? Czy jest tam jeszcze coś, co mogłoby dziś na czas zawrócić nas, zmienić zdarzeń bieg, gdy rozpędzeni gnamy wbrew przestrogom? A jeśli dzieli nas od przepaści krok, chcę tylko czuć, że cię mam przy sobie. Chcę wtedy mieć cię przy sobie, bo gdy przy sobie cię mam, wierzę, że zamiast zeskoczyć, kolejny raz uda się nam. I ja wiem, kolejny raz uda się nam zmienić zdarzeń bieg, gdy Dziennik gnany wbrew przestrogom. A jeśli dzieli nas od przepaści krok, chcę tylko czuć, że cię mam przy sobie.
Wiadomo, oddech, wsparcie, dykcja, zaciskasz się troszeczkę.
Wiem.
Tak, to jest dużo pracy. Tak się składa, że właśnie prowadzę zajęcia.
O to chodzi.
Także zapraszam serdecznie.
Dziwnym trafem.
To wszystko możemy w mgnieniu oka e, poprawić, oczywiście. Także, ale ogólnie powiem Ci, że masz bardzo fajną barwę. Są tam góry i jest, jeszcze są większe góry i można to wykorzystać. E, I brawo za odwagę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Fajnie sobie piosenkę dopasowałeś do swojego głosu, ale chyba trochę oszukujesz, wiesz?
Dlaczego?
To nie był twój pierwszy występ.
No naprawdę mówię. Znaczy ewentualnie mogę jeszcze powiedzieć tyle, że występowałem kiedyś e, w teatrze jako książę, e, w...
No, no to widzisz, to już kontakt ze sceną był.
ale miałem dosłownie dziesięć lat.
E, no to dobrze, wszystko się liczy. Słuchaj, e, tak, masz tutaj takie gwiazdorskie nawyki, e, ale to widać, że po prostu dużo patrzysz sobie na, e, e, na wokalistów polskich, nie? Chyba że, no właśnie, to też właśnie trzeba by to y, wziąć pod uwagę i skontrolować bardziej, nie?
No staram się. Staram, staram się podpatrywać wszystko.
E, bo za dużo tego jest po prostu. Są takie różne dykcyjne smaczki, jak śpiewasz U, za bardzo zrobisz taki dziubek U, powinno być bardziej między U a O, nie? O, U, O. No, ale to jest tak jak powiedziała koleżanka, wszystko jest do zrobienia. Yy, bo słuch masz i talent również, więc zapraszamy.
W zasadzie rzuciłem pracę po to, żeby spełnić marzenia. Jedno już spełniłem e, w zasadzie, bo było takie, żeby wystąpić właśnie na scenie takiej poważniejszej. E, no i szykuję się do Mam Talent, szczerze mówiąc.
Bardzo odważne posunięcie, czyli rzucić pracę, żeby realizować swoje marzenia. Skąd to postanowienie?
No, <laughs> wydaje mi się, że po prostu gdzieś tam e, w głębi siebie cały czas myślałem nad tym, żeby spróbować. E, pojawił się Co za Talent. Myślę, że taki dobra próba dla mnie, czy w ogóle się nadaje do tego wszystkiego. I przyszedłem tu po to, żeby właśnie zobaczyć, jak to jest. Tak?